W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy między innymi Trump o Ukrainie, to nie są dobre wieści dla Zachodu, wpadka doradcy Trumpa, prawdziwe oblicze wyszło na jaw, miliardy na polskie zbrojenia, premier ogłasza. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Głównym tematem w polskich, ale też i światowych mediach nadal są i pewnie przez jakiś czas jeszcze pozostaną negocjacje pokojowe Rosji i Ukrainy, które każdego kolejnego dnia przynoszą coraz to nowsze informacje, ponieważ teraz głos zabrał sam Trump, który raczej nie ma zbyt dobrych wieści dla Kijowa. Czy nie zmuszacie Ukrainy do oddania Rosji zbyt dużej części swojego terytorium? W pewnym momencie powiedziałeś, że nie powinni oddawać żadnego kawałka swojej ziemi. To zależy.
The way it's going, if you look,
Jeśli spojrzysz na to, w którym kierunku idą sprawy, to w końcu to tereny, które w ciągu najbliższych kilku miesięcy i tak mogą trafić do Rosji.
gotten by Russia anyway.
Chcesz więc walczyć i stracić kolejne pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy ludzi? A może chcesz zrobić coś już teraz?
Now, uh,
W niektórych przypadkach ziemia zmierza w innym kierunku. Więc negocjują, próbują to załatwić.
they're trying to get it done. Uh, you
Nie możesz mieć granicy przebiegającej przez autostradę lub przez centrum miasta. To tak nie działa.
middle of a town.
To długi i skomplikowany proces.
So it's a long, it's a long, complicated
Ale bardzo, bardzo smutny, ponieważ ginie tak wiele osób.
people being killed.
Dodatkowo amerykański prezydent na pytanie, czy Rosja poszła na jakieś ustępstwa, odpowiedział, że ustępstwem będzie zaprzestanie ataków na Ukrainę. Na jakie ustępstwa będzie musiała pójść Rosja?
Well, they're making
Już idą na ustępstwa. Ich największym ustępstwem jest zaprzestanie walki i nie zajmowanie kolejnych terenów. Powtarzam, to wojna, która nigdy nie miałaby miejsca, gdybym był prezydentem. To nie było coś, co miało się wydarzyć. Stało się to z powodu strasznej głupoty. I szkoda. Co ciekawe, w jednym z ostatnich odcinków informowaliśmy, że Trump chciał, aby Ukraina zaakceptowała plan pokojowy do czwartku, czyli do dzisiaj, natomiast teraz twierdził, że nie ma żadnego deadline'u. Czy to, że Witkoff jedzie w przyszłym tygodniu do Rosji, oznacza, że termin święta dziękczynienia nie obowiązuje już Ukrainy?
We're gonna see what happens. They set and the date is gonna be
Zobaczymy, co się stanie. Wyznaczyli termin, który przypada w najbliższej przyszłości. Nie mam deadline'u.
I just, you know what the
Deadline to dla mnie moment, w którym to się skończy. Myślę, że w tej chwili wszyscy są zmęczeni walką. Tracą zbyt wielu ludzi. Tymczasem szokujące informacje podaje Bloomberg, który twierdzi, że specjalny wysłannik Donalda Trumpa Steve Witkoff miał doradzać Jurijowi Uszakowowi, czyli doradcy Putina, jak podejść do Donalda Trumpa przed jego spotkaniem z Włodymirem Zełenskim. Jeśli to możliwe, zorganizujmy z waszym szefem rozmowę przed piątkowym spotkaniem, czytamy na łamach Bloomberga, który opublikował zapis rozmowy.
Ze stenogramu opublikowanego przez agencję dowiadujemy się dalej, że Witkoff miał poradzić Uszakowowi, by Putin wcześniej zadzwonił do Trumpa, a następnie zasugerować, by rosyjski przywódca pogratulował swojemu amerykańskiemu odpowiednikowi zawarcia pokoju w strefie Gazy i pochwalił go jako człowieka pokoju. Może on powie prezydentowi Trumpowi, wiesz, Steve i Yuri omawiali bardzo podobny dwudziestopunktowy plan pokojowy i to mogłoby być coś, co naszym zdaniem mogłoby trochę ruszyć sprawę. Jesteśmy otwarci na takie rzeczy, miał mówić Witkoff, na co doradca Putina miał zareagować pozytywnie. Następnie na te doniesienia zareagował sam Uszakow, który nie zaprzeczył, że takie rozmowy miały miejsce, jednak zaznaczył, że nie chce komentować wspominanego zapisu.
Как вам публикации сегодняшние в американских СМИ?
Jak ocenia pan dzisiejsze publikacje w amerykańskich mediach?
Там, там где фигурирует, фигури, фигурирует якобы ваш телефонный разговор с Уиткоффом, ваш разговор с Дмитриевым.
Jakie, bo jest ich wiele? Tam, gdzie pojawia się rzekoma pańska rozmowa telefoniczna ze Steve'em Witkoffem.
Я с, с Уиткоффом часто,
Często z nim rozmawiam,
но содержание не...
ale nie komentuję treści tych rozmów.
А Дмитрий что? Я с вами, он любой человек
A Dmitrijew, mogę rozmawiać przez telefon z każdym, więc mogę też z Dmitrijewem.
Дмитрий.
Имеет что-то общего?
Почему это интересует мой разговор с Дмитриевым?
Czy ma to coś wspólnego? Moja rozmowa z Dmitrijewem?
Я
To rosyjski przedstawiciel.
Российский посол.
не знаю, почему это их интересует, опросы публикации якобы ваших разговоров.
Nie wiem, dlaczego interesują ich ankiety w publikacjach waszych rozmów.
Зачем это делать надо?
Po co się to robi? W jakim celu?
Для чего?
Ну, чтобы, наверное, помешать. Вряд ли для того, чтобы улучшить отношения, сейчас выстраиваются, выстраиваются, выстраиваются путем рода контактов, в том числе.
Aby przeszkodzić, raczej nie aby poprawić stosunki, które są obecnie budowane. A budowane są z trudem, poprzez właśnie tego rodzaju kontakty, w tym również przez telefon.
Но что касается Уиткоффа, то я могу сказать, что достигнута предварительная договоренность о том, что приедет в Москву на следующей неделе.
Jeśli chodzi o Witkoffa, to mogę powiedzieć, że osiągnięto wstępne porozumienie, że przyjedzie do Moskwy w przyszłym tygodniu.
Он и, и еще
On i kilku innych przedstawicieli administracji, którzy mają związek ze sprawami ukraińskimi.
имеют отношение к украинским делам.
Телефонный разговор — это фейк или действительно именно такой разговор
Czy ta rozmowa jest fałszywa?
Ну, я сказал, что я с
был?
Dość często rozmawiam z Witkoffem, ale treść tych rozmów ma charakter poufny i nie komentuję tego.
Уиткоффом достаточно часто разговариваю, но суть разговоров, они закрытый характер, не комментирую.
Nikt nie powinien tego komentować.
Да никто должен, никто не должен комментировать, собственно.
Откуда у них такая информация?
Skąd oni w ogóle mają takie informacje? Nie wiem.
Кто-то сливает, кто-то.
Ktoś je ujawnia, ktoś podsłuchuje. Ale to nie my. Co ciekawe, do tej sprawy odniósł się też sam Donald Trump, który stwierdził, że to standardowe negocjacje.
This audio that Bloomberg has of Witkoff coaching the Russians on how to appeal to you and get on
Co sądzisz o nagraniu Bloomberga, na którym Witkoff uczy Rosjan, jak do ciebie przemówić i zyskać twoją przychylność?
Well, I, I haven't heard it, no, but I, that's a standard
your good side?
To standard.
thing, you know, because he's got to sell this to Ukraine.
Musi też to sprzedać Ukrainie.
He's got to sell Ukraine to Russia.
Musi sprzedać Ukrainę Rosji.
That's what he's, that's what a deal maker does.
To właśnie robi negocjator.
You got to say, look, they want this.
Musisz powiedzieć, słuchaj, oni tego chcą, musisz ich do tego przekonać.
You got to convince them of this. You know, that's a very standard form of negotiation.
To bardzo standardowa forma negocjacji.
I haven't heard it, but I heard it was standard negotiation.
Nie słyszałem tego, ale słyszałem, że to standard.
And I would imagine he's saying the same thing to Ukraine, because each party has to give and take.
Wyobrażam sobie, że mówi to samo Ukrainie, ponieważ każda ze stron musi coś sobie przekazać. Następnie amerykański prezydent odpowiedział na pytanie, czy nie wydaje mu się, że Witkoff jest trochę za bardzo prorosyjski, na co znowu odpowiedział w sposób dosyć dwuznaczny.
This war could go on for years, and Russia's got a lot more people, got a lot more soldiers.
Myślę, że ta wojna może trwać latami. Rosja ma znacznie więcej ludzi i znacznie więcej żołnierzy.
So I think Ukraine can make a deal.
Dlatego uważam, że jeśli Ukraina może zawrzeć porozumienie, to dobrze.
It's a good thing. I think it's great for both.
Myślę, że to świetna sprawa dla obu stron.
Frankly, I think it's great for both.
Szczerze mówiąc, myślę, że to świetna sprawa.
Ukraine's got a, you know, much smaller, it's a much smaller group of people.
Ale Ukraina ma znacznie mniejszą grupę ludzi. Straciła też wielu ludzi.
They've lost a lot of people.
Rosja też straciła wielu ludzi.
Russia's lost a lot of people, but Russia has a much bigger pool of people.
Ale Rosja ma znacznie większą liczbę ludności. Tymczasem szefowa Komisji Europejskiej ogłosiła, że podległy jej organ przedstawi wkrótce akt prawny w celu wykorzystania zamrożonych rosyjskich aktywów na pożyczkę reparacyjną dla Ukrainy.
In the last European Council, we committed ourselves to cover the financial needs of Ukraine for the years twenty twenty-six and twenty twenty-seven.
Podczas ostatniego posiedzenia Rady Europejskiej zobowiązaliśmy się do pokrycia potrzeb finansowych Ukrainy w latach dwa tysiące dwudziestego szóstego i dwa tysiące dwudziestego siódmego.
On this topic, we, the Commission, have presented an options paper.
W tej sprawie Komisja przedstawiła dokument przedstawiający różne opcje.
This includes an option on immobilized Russian assets.
Obejmuje on opcję dotyczącą zamrożonych aktywów rosyjskich.
The next step is now that the Commission is ready to present a legal text.
Kolejnym krokiem jest teraz przygotowanie przez Komisję tekstu prawnego.
And honourable members, to be very clear, I cannot see any scenario in which the European taxpayers alone will pay the bill.
Szanowni Państwo, aby było jasne, nie widzę żadnego scenariusza, w którym rachunek pokryją wyłącznie europejscy podatnicy.
This is also not acceptable.
Jest to również nie do przyjęcia.
And another thing must also be clear, that any decision on this needs to be taken in line with the rules of the responsible jurisdiction and will respect European and international law.
Kolejna rzecz, która musi być jasna, to fakt, że wszelkie decyzje w tej sprawie muszą być podejmowane zgodnie z przepisami właściwej jurysdykcji i będą zgodne z prawem europejskim i międzynarodowym.
The fourth priority is, whatever the design of a future peace treaty,
Kolejnym priorytetem jest, niezależnie od kształtu przyszłego traktatu pokojowego,
it is clear that much of the implementation will come down to the European Union and the NATO partners.
to oczywiste jest, że znaczna część jego wdrożenia spadnie na Unię Europejską i partnerów z NATO. Na doniesienia o wykorzystaniu rosyjskich aktywów bardzo nerwowo zareagowała rzeczniczka rosyjskiego M S Z Maria Zacharowa, która twierdzi, że tylko Rosja ma prawo zarządzać tymi środkami.
Конечно, есть а, новости, условно говоря, вот вы скажете, ну вот заявил же Макрон, это же прямая речь, прямая цитата, эти же новости передаются.
Powiedzmy sobie szczerze, Macron to powiedział, to jest bezpośrednia wypowiedź, bezpośredni cytat.
Так он для этого и заявляет, чтобы забить повестку вот этой своей абракадаброй.
Właśnie po to on to ogłasza, aby zapełnić agendę tym swoim bełkotem.
Это абракадабра полная.
To kompletna bzdura.
Вы вдумайтесь, что человек говорит.
Zastanówcie się, co ten człowiek mówi.
Он заявил, что только европейцы, еще раз, только европейцы имеют право распоряжаться российскими авуарами, вот теми самыми денежными средствами, которые на, находились, находятся сейчас на счетах Которые захвачены, ну, по, по сути, захвачены представителями стран Европейского Союза.
Stwierdził, że tylko Europejczycy mają prawo dysponować rosyjskimi aktywami. Właśnie tymi środkami pieniężnymi, które znajdowały się obecnie na kontach, które zostały przejęte. W rzeczywistości przejęte przez przedstawicieli krajów Z S R R.
Вы вдумайтесь в эту фразу.
Zastanówcie się nad tym.
Президент страны, которая не имеет отношения к этим деньгам и вообще не имеет отношения к этим счетам, заявляет, что только он и ему подобные, то есть жить, я причем даже не понимаю, под европейцами кого имел в виду, жителей стран Западной Европы, ЕСовцев, кого?
Prezydent kraju, który nie ma nic wspólnego z tymi pieniędzmi i w ogóle nie ma nic wspólnego z tymi kontami, oświadcza, że tylko on i jemu podobni mówią, jak mamy żyć. Nie rozumiem nawet, kogo miał na myśli, mówiąc o Europejczykach. Mieszkańców krajów Europy Zachodniej, członków Unii Europejskiej, konkretnych krajów, ale to nie ma znaczenia.
То есть какую-то конкретную страну, ну неважно. Он говорит, что только вот он знает а, тех самых людей, которые имеют право распоряжаться российскими счетами.
Tylko on zna tych ludzi, którzy mają prawo dysponować rosyjskimi kontami.
Российскими счетами ответить надо в этом случае ему, и чтобы ему передали, имеет распоряжаться право только Россия, потому что это российские счета.
To rosyjskie konta. W tym przypadku należy mu odpowiedzieć i przekazać mu tę informację. Prawo do dysponowania nimi ma tylko Rosja, ponieważ są to rosyjskie konta. I kropka.
Все, точка.
Głos w sprawie negocjacji zabrał też prezydent Ukrainy, który w formie wideo połączył się z przedstawicielami państw z tak zwanej Koalicji Chętnych, gdzie ponownie wyraził stanowisko, że żadne decyzje nie mogą być podjęte ponad głowami Kijowa.
Right now, when it comes to security, there is nothing to divide between us, and there are no separate issues.
Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, nie ma między nami żadnych podziałów, nie ma też odrębnych kwestii.
Everything affects all of us, and everyone needs to be fully informed.
Wszystko ma wpływ na nas wszystkich i każdy musi być w pełni poinformowany.
We firmly believe security decisions about Ukraine must include Ukraine.
Jesteśmy głęboko przekonani, że decyzje dotyczące bezpieczeństwa Ukrainy muszą uwzględniać Ukrainę.
That was our position in Geneva, and always security decisions about Europe must include Europe, and the same applies to Canada, Japan, Australia, New Zealand, other countries, and every nation.
Takie było nasze stanowisko w Genewie. Zawsze decyzje dotyczące bezpieczeństwa Europy muszą uwzględniać Europę. To samo dotyczy Kanady, Japonii, Australii, Nowej Zelandii i innych krajów. To po prostu sprawiedliwe i faktycznie działa, ponieważ gdy coś jest zdecydowane za plecami kraju lub jego mieszkańców, zawsze istnieje wysokie ryzyko, że to po prostu nie zadziała.
And this is simply fair, and it actually works, because when something is decided behind the back of the country or its people, uh, there is always a high risk that it simply will not work. And we all believe that people should decide their own future, and this is in particular what sets us apart from regimes like the one in Moscow.
Wszyscy wierzymy, że ludzie powinni decydować o swojej własnej przyszłości i to właśnie odróżnia nas od reżimów takich jak ten w Moskwie.
So thank you all for moving forward together and staying coordinated and united.
Dziękuję więc wszystkim za wspólne działania, za koordynację i za jedność. Dalej jednak Zełenski zaznaczył, że zagrożenie płynące z Rosji nadal jest ogromne, w związku z czym jego kraj w dalszym ciągu potrzebuje dużej ilości zestawów obrony powietrznej.
But we must also not lose sight of reality.
Nie możemy jednak się łudzić. Wojna Rosji przeciwko nam nie należy do przeszłości.
Russia's war against us is not in the past.
Trwa ona każdego dnia.
It's happening every single day.
Każdego dnia Rosja odbiera życie Ukraińcom, między innymi wczoraj wieczorem.
Every day Russia takes Ukrainian lives. Just last night, thanks for warm words and the words of support from you, friends.
Dziękujemy za ciepłe słowa i wyrazy wsparcia od naszych przyjaciół. Wczoraj wieczorem doszło do kolejnego potężnego ataku na nasz kraj, więc nie możemy się zrelaksować ani zapomnieć, że Ukraina nadal potrzebuje wsparcia obronnego, wsparcia w zakresie bezpieczeństwa, wsparcia naszej odporności każdego dnia.
So last night there was yet another massive attack on our country, so we cannot relax or forget that Ukraine still needs defense support, security support, support of our resilience every day.
I dopóki Rosja nie podejmie rzeczywistych kroków w kierunku demobilizacji, rzeczywistych kroków w kierunku wyłączenia swojej machiny wojennej, kroków, które jasno pokazałyby, że Rosja poważnie podchodzi do zakończenia tej wojny, nie mamy prawa przestać działać na rzecz wsparcia Ukrainy, wsparcia naszego narodu i wspierania naszego wspólnego bezpieczeństwa.
And as long as Russia has not taken real steps toward uh, mobilization, real steps to shut down its war machine, steps that would clearly show that Russia is serious about ending this war of aggression, we do not have the right to stop working to support Ukraine, to support our people, and to support our collective security.
Nie mamy prawa zaprzestać działań na rzecz wsparcia Ukrainy.
And we do not have the right to Demobilize ourselves.
Nie mamy prawa demobilizować się.
We must protect lives, strengthen air defense, and hold the front line, keep sanctions against Russia, finally channel frozen Russian assets to bolster Ukraine's protection and work out finally the doable framework for the deployment of the reassurance force Ukraine and the coalition of the willing by signing of the relevant memorandum of understanding.
Musimy chronić życie, zapewnić obronę powietrzną i utrzymać linię frontu, utrzymać sankcje wobec Rosji. W końcu przekazać zamrożone rosyjskie aktywa na wzmocnienie ochrony Ukrainy i w końcu wypracować realne ramy rozmieszczenia sił zapewniających bezpieczeństwo Ukrainy przez koalicję chętnych poprzez podpisanie odpowiedniego protokołu ustaleń. W spotkaniu z prezydentem Ukrainy uczestniczył też szef M S Z Radosław Sikorski, którego stanowisko przekazał później do mediów rzecznik polskiej dyplomacji.
Rozmowa koncentrowała się na działaniach, które my, jako Zjednoczony Zachód, od Nowej Zelandii przez Europę po Kanadę i Stany Zjednoczone, możemy podjąć w celu ochrony wspólnych wartości oraz wzmacniania bezpieczeństwa Europy. Wicepremier Sikorski podkreślił nasze pełne wsparcie dla procesu pokojowego oraz docenił aktywne działanie Stanów Zjednoczonych na rzecz zakończenia konfliktu. Jednocześnie należy pamiętać, że zawieszenie broni jest niezbędnym krokiem w celu dalszego prowadzenia procesu pokojowego i musi zostać zaakceptowane przez obie strony konfliktu, zarówno przez agresora, jak i przez broniącą się Ukrainę. Tak samo ostateczne porozumienie musi zostać wypracowane i zaakceptowane przez obie strony, aby pokój był trwały i sprawiedliwy.
Co więcej, jeśli chodzi o Polskę, to premier Donald Tusk ogłosił, że Unia Europejska przekaże na polskie drony kilkadziesiąt miliardów euro.
Cztery, blisko czterdzieści cztery miliardy euro zostanie przeznaczonych na zakup sprzętu dronowego, na tarczę Wschód. To były wysiłki naszej dyplomacji przez długie tygodnie i miesiące i w końcu uzyskaliśmy tą jednoznaczną akceptację całej Europy, że tarcza Wschód, tak jak nasza wschodnia granica, to jest wspólny obowiązek całej Unii Europejskiej i że Europa wreszcie zaczęła to traktować jako miejsce, gdzie inwestujemy europejskie pieniądze, a nie tylko nasze polskie. To są też projekty kosmiczne, rozwój sztucznej inteligencji w obronności, absolutna potrzeba chwili, cyber i kryptobezpieczeństwo, program Bezpieczny Bałtyk, sprzęt dla wojska, dla Straży Granicznej i Policji. O to też zabiegaliśmy, aby SAFE był programem bezpieczeństwa w pełnym tego słowa znaczeniu, a więc także bezpieczeństwa wewnętrznego. Istotnym będzie w tych projektach komponent cyfrowy i także dzięki naszym zabiegom będziemy mogli sfinansować z tytułu z programu SAFE także drogi i linie kolejowe, które mają bezpośredni związek z bezpieczeństwem państwa polskiego.
A jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.